Cześć, z tej strony Vuhaj i dwie sprawy. Pierwsza taka, że miałem filmik zrobić w środku tygodnia, a jest teraz, ponieważ beta się kończy dosyć szybko, więc chciałem szybko wam to wszystko pokazać, abyście mogli zdecydować, czy warto kupić tą grę na premierze. Drugą sprawą jest taką, że dzisiaj pokażę dwie klasy, będzie nią szturmowiec oraz artylerzysta. Zaczniemy może od... Tutaj akurat on się nazywa Rifleman, czyli to będzie ten szturmowiec z drugiej grupy, o ile pamiętam. I w trybie Team Deathmatchowym, czyli Attrition. Mech Tank. Jak możemy zauważyć, mamy tu także niewidzialność przy tym człowieku. Ten tryb jest dosyć ciekawy, bo jest strasznie dynamiczny. I jeżeli nie będziemy kombinowali za bardzo albo grali drużynowo, to łatwo giniemy. Dobra, zabiłem bota po prostu. Broń, którą mam, to jest karabin maszynowy. Karabin? O, człowiek? Mam takie wrażenie. Nie. To nie był człowiek. Ale ludzie potrafią tu kampić ze snajperkami. Gdzieś po bokach najczęściej. I trzeba uważać na dachy z tego względu. Tam na dole. O, nie udało mi się. Nie, nie udało mi się. Był szybszy ode mnie. O, miał strzelbę. To jest gościu właśnie CQB, czyli pewnie Close Quarters Battle. Tak sądzę. Możemy sprawdzić na mapie. Radzę zerkać na mapę tutaj, gdzie są przeciwnicy, bo to się tak dynamicznie zmienia, że słuchając odgłosów walki niczego nie zdziałamy za bardzo. Ale ja wiem, że oni się tu mogą pochować. Mechy można tutaj wykorzystywać i one są pomocne w dużym stopniu, bo robią straszny chaos i potrafią nam kryć plecy. Miałem szczęście, że trafiłem na cały oddział Pokemonów. O, zabiłem gracza nawet, minibara. Dobra, zabiłem kolejnego przeciwnika. Nie, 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 nie. Mech. Właśnie, mech. Miałem takie sytuacje, że miałem już po prostu gracza na widelcu, ale mech go ochronił na ostatnią chwilę. Serio. Ale się tu już...
15 seconds.
To był gracz, Predator. Słaby z niego Predator, skoro zginął. Czy możemy wykorzystać już karty? Tak, ja z chęcią bym wykorzystał kartę, która pozwala mi szybciej biegać. Ja będę teraz w mechu. Możemy sobie podbiec troszkę do naszych przeciwników. Tu jest kolega z drużyny. Oni tutaj gdzieś byli, prawda? O. On strzela czymś takim. O. Tutaj był przeciwnik. O, tu są też przeciwnicy. Rozwaleni. Ja lubię się chować po tych tutaj dokach, z tego względu, że mało ludzi tu biega. Snajperzy lubią tutaj na dachu stać. Snajpera mam nadzieję, że pokażę w ostatnim filmiku, bo jest dosyć ciekawy. Możemy bić go ręcznie.
High damage sustained.
High damage system, tak? Mam nadzieję, że go rozwalę szybciej.
Core reactor over. Eject.
Uciekamy, bo on wybuchnie. Ja też uciekam.
AI
I szybko do góry, żeby nas jakiś gracz nie zauważył, który był gdzieś tam. Tam jest bot. Za wolno bieg jak na gracza.
The battle projections say it's gonna be real close.
Wygrywamy? Nie, są blisko nas. Orety. To pilot wyszedł. Dobrze, że ja szybciej... O jeny. Co kamperze? Nie lubię kamperów. Strasznie, powiem wam. Dobra. To jest komp. Kompy się łatwo niszczy, ale mają, zauważyliśmy ostatnio grając w grupie, że mają nierówną inteligencję. Bo potrafią być głupie jak but. O Jezu. Potrafią być głupie jak but, a po chwili strasznie inteligentne, co dodaje uroku całej produkcji.
Titan ready in 15 seconds.
Dobra, gracz zniszczony. Macie granat. Granaty sobie wziąłem takie, które uszkadzają bardziej mechy. Tu był gdzieś. Jest. O rety, gracz mnie zniszczył chyba. Tak, bardzo ładnie, bardzo ładnie. O, mój mech jest gotowy. Ja do niego nie wskoczę w tym momencie. Ja poproszę tutaj.
Tu nie ma przeciwników? Nie. Tam był. Dobra, ja uciekam, bo może się skapnąć. I sobie podejdziemy z tej strony.
IMC aren't far behind, though. Keep at it.
Karty się kończą wraz z zginięciem, z tego co zauważyłem, więc karta jest jednorazowa. Ty koleś tu nie kamp za bardzo, bo cię dorwą. Szybko, szybko. <gasps> Mech mnie rozwalił. A, auto tytan. Minibara. Dobra. Czy mój mech gdzieś biega? Biega. Jest zdrowy. Niech sobie pobiega. Nie, ktoś go zabił. Szkoda. Szkoda, bardzo szkoda. Tutaj widzę, że ludziki biegają. To jest kolega nie bot. I jedziemy dalej. Skoczymy na bota. Ach, chciałem człowieka zabić i już sam nie widziałem, ale wygraliśmy. Mogę się zespałnić i teraz musimy wykończyć obcą drużynę. Zanim dotrą do punktu ewakuacyjnego. A to mój, dobra. Trójeczka. Rozwalone. Dobra.
I'm still detecting IMC pilots in the area. Cut them off before they get to the evac point. The IMC dropship has arrived. Take it out before it gets away.
Namierzymy. Nie odlecą. Odlecieli. Niestety. Drugą część naszego nagrania będziemy grali jako człowiek ze strzelbą. Oczywiście, a zmienimy tym razem Tytana na artylerzystę. To właśnie tak miało wyglądać, czyli Rifleman i tytan, który się nazywa Artillery. Więc pomyliłem się, przyznaję się do błędu.
Musimy rozwalić przeciwników. Muszę się przyznać, że na tej mapie nie grałem w tym trybie, więc nie do końca mogę wiedzieć, gdzie się mogą skupiać ludzie. Ale zakładam, że tak jak w innych przypadkach jest to punkt B, czyli tamten budynek. I dobrze, dobrze to wyczaiłem. I snajperzy tam u góry na tym dachu. Sam tam czasem bywam. Bardzo ładnie można się tam pokręcić. Stamtąd jest widok prawie na całą mapę, a przynajmniej na jej najważniejszą część. Zrobię się niewidzialny. Gościu z zakłócaczem. To jest właśnie ten granat EMP. I on blokuje nasze wszystkie zdolności. Gdzie on zniknął? Asystę mam. A, szkoda. Ej, zablokowałem się. Albo to była zwiecha, albo się zablokowałem. Gra mi, nie wiem, parę razy tylko się zawiesiła. Tu widzę.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
A, skopa mi zleciał. <laughs> Skopa mi zleciał. Bardzo ładnie kopnął w powietrzu. Mi się to za bardzo nie udaje. Bo to tak nie wygląda, nawet na nagraniu. Ale najwidoczniej kopią w locie. Sprawdzimy. Nie, to nie wygląda jak kop w locie. Potrzebujemy mecha, żeby pokazać, jak on działa. To są przeciwnicy, mam nadzieję, nie. A, szkoda, chciałem sobie nabić punktów. Sobie przejdziemy. Tutaj na tych wzniesieniach, na tych płatach.
Now, but there's plenty of time left to step it up.
O. Dobra. O, zabiłem gracza właśnie, który mnie nie widział. No dobra.
Be advised, Titan ready in 30
Trzeba tu się pilnować. Tytan jest za 30 sekund. Tytek mi pomoże troszkę. To jest idealna mapa dla snajperów, naprawdę. Tutaj kampią.
seconds.
Coś za mną chciało. Słabo, słabo, ziomek. Weszło coś? Nie.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
Ja sobie tytka wezmę, udostępnię tu.
It's on the way. Stand by for Titanfall.
Ja się schowam. No ziomek, ty mnie nie złapiesz. Powiem ci tyle.
Wejdziemy do tytka, żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda.
Control to pilot.
I to właśnie tak wygląda. On ma taką rakietnicę.
Warning, excessive damage sustained.
Ktoś siedzi we mnie tu. Redeo atak. Nie, weźcie.
Recommend you disembark and engage the threat directly.
Tak. E. Trzymam. Kto mnie tu?
Auto Titan engaging hostile.
Ktoś mi mecha rozwalił i uciekł.
We're only partway through the mission, so keep doing what you're doing.
A, i mnie zabił. Minibar. Zemścił się za poprzednią rundę. Ja ci dam, minibarze. Ja ci dam. Mojego mecha rozwalać. Czuję, że on tutaj gdzieś wskoczy. Tylko to jest kolegi, bo... Ale go rozwalili. To nie wiem, kogo to jest. A mogę? Nie. To mnie zabijało, lol. Nie widziałem nawet. Zrobię się lekko niewidzialny na tę chwilę, bo tutaj lubię kampić. Właśnie o to mi chodziło. Ja lubię sobie tutaj z góry skakiwać w ogóle. Przeciwników zaskakiwać. Bo rzadko to robią.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
O, za 60 sekund będzie nowy tutek. Ale ja widzę... Cicho. On tu będzie chciał wejść. Albo nie. Nie. A, to był komputer. Gdyby to był gracz, na bank by chciał wejść.
Be advised, Titan ready in 30.
Dobra, zabiłem gracza, który nawet nie zauważył, że to... Że ja też byłem graczem, czy ja gram jak bot. Pokręcimy się tutaj przez chwilę. Dobra, u góry. Granat. No.
Hey, your Titan's good to go.
Zabiłem dwie osoby.
Ready.
Complete. Damy V. Niech się tam urodzi.
Stand by for Titanfall.
Wolę grać nie siedząc w mechu, chociaż czasem to jest lepsza opcja. O i tutaj na tym dachu bardzo dobrze się siedzi snajperem i broni punktu swojego. Wygraliśmy. Nie możemy im pozwolić.
I'm detecting incoming IMC dropship. Take out the IMC before they have a
Mech będzie za 5 sekund. Nie, tam. A myślałem, że tam. W takim razie są dwa punkty ewakuacji. To jest dobre, bo nie wprowadza rutyny za bardzo. Czy dolecę? Aż się pochyliłem. Co mi się rzadko zdarza tutaj. <laughs> Żebym aż tak chciał przeskoczyć.
The IMC are trying to escape by dropship.
Dobra.
I've marked their evac.
Ja powiem tak.
Take them out before they get away.
Musimy ich wszystkich zabić, zanim dojdą i to będzie najlepsze rozwiązanie. Tam idzie gościu.
The enemy dropship is arrived.
Czy go zabijemy?
Destroy it before they get away.
Ten granat 3. No chyba się nie uda. Uciekli. I tak by wyglądała rozgrywka z Titanfalla w klasach, które... O, rozwalił na koniec jakiegoś gracza. <laughs> I najgorzej w tym momencie. Może dlatego, że starałem się omawiać rozgrywkę, a nie grać jakoś tak intensywnie. Tak wygląda właśnie granie klasami, które zostały przygotowane przez twórców. A w ostatnim filmiku pokażę wam coś, czego nie ma w tych klasach. I mój własny zbudowany build, który uważam za bardzo dobry. Tak więc do zobaczenia i hej!